Bo ja mam wasze twarze.
Cześć, widzimy się dzisiaj w nowej gierce, coś podobnego do Monopoly. Poprzednią grę zagraliśmy testową i mi się wcale nie podoba. <laughs>
<laughs> No jakie biedne, ciekawe dlaczego.
Mhm. Bankrut.
Od razu zbankrutowałem. No i już płacę, ledwo przyszedłem, już płacę.
No. <laughs> Dziękuję serdecznie.
Co? Nie będę tego kupował za 400 tysięcy.
Tum, turum, tum, turum, tum.
No i już zaklepała Rzym.
Roma ma.
To był mój Rzym!
Już nie jest, już nie.
Ja się przywiązałem do niego.
Nie jest i nie był. Berlin. Mhm. Du bist so wunderbar.
Ej, ale Berlin był mój. Meine.
A teraz nie ma.
No nie!
Ja u siebie mam inne profilowe. Jezus! Dzięki.
Dlaczego?
Wiesz, ktoś musi być loserem.
O tak.
No,
O
Ci już mają po dwa, ja jeszcze nie mam ani jednego.
patrz, rzucę kostkami. <clears throat> Minus bizneswoman.
Dawaj na Nowy Jork. Tu tak ciepło, możesz sobie tak...
No już biegnę, patrz. Lecę.
Nie!
<laughs>
Krystian, ty draniu, oddaj miasto, ja ci mogę się boję, bo mi stracisz.
<laughs> Chicago. Typowa Polonia.
Ale po prostu dramat. Dramat, skrzywdziłeś mnie.
Przepraszam. Tak miało być. Czy ja mam u was też inne profilowe niż moje zdjęcie?
U mnie jest to samo.
Nie, twoje zdjęcie jest.
A to dobrze.
Nie chcę tego.
<clears throat> Bo ja mam jakiegoś innego buraka, więc... Sevilla kupuję. Sorella. <laughs> O, jak dobrze. O Jezu, ale okrążył.
Ty kurde draniu, śmierdzący chrambadamba.
Las Vegas! <laughs>
<laughs> Nie dam ci go w życiu już.
O,
<laughs> Przez niego przegrałem poprzednio.
ale...
<laughs> Nie zaryzykuję drugim razem.
Ja kupię Warszawę.
Aż hotel walnęłam ze stresu.
<laughs> To jeszcze nie jest Hotel Barbaro.
Jak to nie?
Nie, to jest są cztery domki.
Nie?
Aha.
Okej.
Znowu Warszawa.
Ta. Tarata, tarata. <laughs>
Ja.
Właśnie, chodź do Las Vegas.
Ty daj mi spokój.
<laughs>
Idź sobie na Nowy Jork, ty kurde.
A ja nie chcę. Nie!
<laughs>
Tak, ale to mało. Bo nie mam domu. Czemu nie odkupiłeś?
Dlaczego ja mam takie szczęście? Za 800 tysięcy?
O, jak miło.
Pekin.
Pekin. Pekin? Też pewnie będziesz w Pekinie.
Mediolan.
O, nie.
Nie, ty draniu! Ty kurde!
<laughs>
To...
Uch.
Nie dam się tym razem tak łatwo wykurzyć stąd. O, mogę jeszcze rzucić.
No, uważaj.
Czemu ja mam najmniej i jestem najbiedniejsza?
Nie.
O.
Ojeju.
<laughs> O nie.
O, znowu mogę rzucić.
<laughs> O nie. O, no proszę. Dublet. O, znowu będziesz mógł rzucić.
No nie.
Oj, oj, oj.
A dlaczego mnie tam nie posłało?
O. Aj, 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 aj.
Aj, aj, aj.
<laughs> Bo do 3 razy tylko można mieć dublet. Potem idziesz siedzieć.
Fajnie, nie stać mnie <laughs> na kupno Krakowa.
<laughs> O nie.
O, jak miło.
Oj, oj, oj.
<laughs>
To może se się wykupię A, się wykupię. A co mi tam? <laughs> Krystian mi zapłacił.
O, stać mnie to ja sobie to wykupię, co ja się będę pierdzielił w tańcu.
Zaraz będę biedna. <laughs> Las Vegas. <laughs>
No jaki dzbanik.
<laughs>
Dzbani.
Nie odkupisz go nigdy. Poza tym koszt odkupienia to jest 1 400 000.
No i bez problemu.
<laughs>
O, jak mi miło. The plane to the Bali is arriving at the next round.
Nie.
O, jak mi przykro.
Nie podoba mi się ta perspektywa.
Ojejku. Ale jej się podoba.
Kurde.
Nie wątpię. Ale poczekaj, aż przyjdzie do mnie.
Nie. O.
Już pędzę.
Dziękuję serdecznie.
Stanie na Wenecji, może będzie chciał ją odkupić.
Turu, tu, turu, tu, tu.
Ja bym chciała Sydney. Mój drogi.
Patrz.
Nie, nie Sydney. Co ty mi
Patrz, co on
<laughs>
odkupiłeś?
zrobił.
O ty, o nie. Przestań się mścić na mnie.
Dupa! <laughs>
<laughs>
To trzeba Poteito zniszczyć.
Nie!
Tak!
Ta gra mnie nienawidzi.
<laughs> A i tak mało, tylko 100 tysięcy.
I teraz na Mediolan. Na Mediolan, na Mediolan, Mediolan, na Mediolan.
Przestań. Hongkong.
<laughs>
<laughs>
Ta i
<clears throat>
Mediolan, Rzym, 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 Rzym.
znowu dublety 3 i znowu pójdę do pierdla.
Mediolan? Wenecja.
Mech.
Nie odkupisz już Wenecji.
Cholera.
Bardzo mi przykro.
Cholera!
U.
A ty Mediolanu już nie odkupisz.
Tu.
No trudno, będziemy sobie mieszkać obok siebie z Basią.
To się skończy pożarem.
<laughs> Ja cię w końcu zmuszę, żebyś sprzedała w końcu ten Mediolan.
<laughs> Tylko czyim?
Zobaczysz.
<laughs> Ja ci oddam Mediolan za to, co ty mi odkupiłeś, bo zapomniałam, co z koło Nowego Jorku.
Chicago? Nie.
Nie.
Chicago.
Las Vegas.
Las Vegas.
A.
Las Palmas, Las Vegas. 7. Proszę.
Ja muszę się trochę uspokoić z kupowaniem. O!
Monopol.
Monopol. Nie.
<laughs>
I la le le la. Tu, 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 tu. Ciup, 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 ciup.
Czemu nie poszłaś na Kraków?
O. <laughs> Nie po drodze jej było.
O.
<laughs> O!
Zapraszam do Sydney na Mistrzostwa Świata
Nie, nikt tam nie przyjdzie.
<laughs> Nikt tam nie przy...
w głębokości pępka. <laughs>
No nie mam kasy, żeby cokolwiek kupić. Idźcie gdzieś do mnie. Zostaw Bali, nie dotykaj tego Bali, to było moje Bali.
Bali. Dej nie Bali. <laughs> Aj, nie Bali.
Nie
To musiałeś się wykupić, już nie mogłeś poczekać dwóch kolejek.
<laughs> Nie.
Wiedziałam, że to będzie Kraków, wiedziałam. Powiem Kraków, cholera. Oj, flagę zjedz.
Sorella.
2000.
Co to jest? Przestań.
No.
Nie!
<laughs> O nie. Och, tak mi przykro.
Chicago.
Nie krzycz tak.
Chicago. Sprzedaj Chicago. Nie Grenadę.
Przepraszam. Zero, nie!
Chicago.
<laughs> Chicago.
Co za
Nie wolno tak.
Musisz mi Cristiano Berlin oddać.
zaklęcia rzucam.
<clears throat> No to musisz go wykupić.
Poczekam, aż gdzieś mi staniecie.
Poczekaj, aż mi ktoś stanie.
Haha.
O. Dziękuję.
Nie mam pieniędzy, a sobie weszłam, żeby to wykupić.
<laughs> Nie, nie, nie!
A nie mogłeś planszy obok?
Nie, właśnie nie mogłem nic.
Co by tu sprzedać?
Sprzedaj mi Chicago. Chicago.
Mi możesz Berlin odsprzedać.
Chicago.
Ten diabeł, a ten demon. Komu tutaj?
<laughs>
Nic nikomu nie dam.
Sprzedaj.
O, Pekin. A w sumie też dla mnie dobrze.
Dziękuję.
Nie ma za co.
Sydney, Sydney, Sydney. Cholera.
Tak mnie nie stać.
<laughs> Dubaj.
Już drugi raz tam staję.
Dun, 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 dun. Nie.
<laughs>
<laughs> Podatki.
Nie.
O
Ile?
<laughs>
nie. Ciekawe, na jakiej zasadzie liczy te podatki.
Tego ile masz hoteli, tak.
Hotele, budynki. Dun, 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 dun.
<laughs>
Czy moglibyście, szanowni państwo, przyjechać gdzieś do jednego z moich miast?
Tu, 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 ru, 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 tu.
Z chęcią bym was ugościł.
Nie. Ja i tak nie mam.
Cholera.
O, dziękuję. No to mało.
<laughs>
Jeszcze trochę mi za mało.
Co to za
Nie! Co za odkupywanie? No, masz szczęście.
Ja odkupiłam.
Krystian, pomyliłeś miasto, ja cię
<laughs>
Znowu ta sama sytuacja.
zapraszałem.
Znowu ta sama sytuacja.
Nie!
Tak. <laughs> A mało.
Mało.
<laughs> Miałbym to byś się nie wypłacił z niczego, już wszystko byś musiał sprzedać. <laughs>
Zapraszam do Londynu na Mistrzostwa Świata.
Nie. Uff.
Sprzedaj mi to Chicago.
Po co ci Chicago, Basiu?
Bo ja chcę.
Monopol.
Ale nie dostanie monopolu, bo Las Vegas jest moje.
Ale ja lubię Chicago.
No wiem, ale... No. Polska dzielnica cebula, kumasz.
<laughs>
<laughs> Mam ochotę na zupę z klopsami.
O.
Matko jedyna.
<laughs> Tak! Dziękuję!
Basiu, mogłaś obok, byłoby taniej.
Turu, tu, turu, tu.
Ty.
Kurde, nie.
Jak mi przykro.
<laughs> Ja tracę czy ty?
<laughs>
Ty. Uf.
Krystian, mandat.
Za nic. Za twarz.
Tak, za nic.
Nie dziwię się.
No nie!
<laughs> Tak. A ty za fryzurę? I ba nie, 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 nie.
Nie, ja walę.
To jest tylko 100 tysięcy, Basiu.
Ta. Jest mało.
Na razie.
Nic, co to jest dla ciebie, bizneswoman?
Ta, spójrz na jej stan konta. <laughs>
Lepsza biznes?
Nadal życie Damian. <chuckles>
Inwestuję. Pytam i kupuję.
Ciekawe, czy się wykupi. A.
W życiu.
Ojoj.
Zobacz, jaka plansza jeszcze jest przede mną. Ja mam się wykupywać?
<laughs>
Nie.
O, jak mi przykro.
I, A, B, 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 B. Okej, wyrzuć tę samą liczbę oczek na obu kostkach. Nie udało się.
Ojej.
Ojej.
Ja już ostatni raz.
Ojej.
Stać cię?
Ten, ten, ten.
A co mi tam? O.
Wow.
O.
Boss. A.
Nie! <laughs> Co on zrobił? Co on zrobił? Dlaczego on to zrobił?
Miałeś udać się do miasta organizującego Mistrzostwa Świata. Mówiłam, zapraszam do Londynu na Mistrzostwa Świata. I teraz proszę mi, kurde, sprzedać Las Vegas.
W życiu.
W życiu. Wenecję.
Daj mi Las Vegas. Och!
O, fuck.
To był błąd. Mogłeś sprzedać jedno duże, a nie wszystkie.
Nigdy nie dostaniesz Las Vegas.
No ale zobaczysz.
Bankrut.
No.
Będziesz bankrutem, Damian.
Ha! Jeszcze na moje. Sprzedaj to pieprzone Las Vegas.
Nigdy nie dostaniesz.
<laughs>
Nie.
A. Mam się Warszawa.
Mogę je odkupić. No ale nie chcę.
Nie.
Uff.
Kraków. O nie.
Straka. <laughs>
To powinni dawać więcej pieniędzy.
O, muzyka jak w Złotopolsku.
Oj.
O, fantastycznie.
Aha. Dibongo.
Do di bye ba do do bondon.
<laughs> Ponton.
No dlaczego kupujesz już? Nie mogłeś mnie zostawić, za ile ty masz?
Nie. Monopol.
Jesteście bez serca oboje. No tak, no fajnie.
Ty bez pieniędzy.
Fantastycznie, jeszcze tu mnie niedawno nie było.
<laughs> Ty możesz sobie wpłacić normalnie. O tak.
Ciekawe za co.
<gasps> Jestem cebulą i nie będę wpłacać. <laughs>
No tak, bo przecież się nie stać, nie?
Nie.
O!
O.
Nie!
Nie.
Czemu nie zostałeś tam, gdzie byłeś?
To tu chodź Las Vegas.
<laughs>
Las Vegas.
Nie ma innego wyboru.
Las Vegas.
<laughs>
Pucia, pucia, pucia.
Ale ja was serdecznie nienawidzę. Jezus, jak ja was nienawidzę.
No i co mi po tych mistrzostwach?
Tak. Tam.
No.
Anarchia!
<laughs> Kaszanka. <laughs> Kupuję.
<laughs>
15 milionów. O, może być.
Tringa dinga dinga dinga, lot do Madrytu.
<laughs>
Płacisz wszystkim 100 milionów.
Nie.
O!
O nie. I to jest szansa.
Szansa na bankrut.
<laughs>
Ty jeszcze hotele kupujesz, czy budynki?
Tak. Muszę za coś żyć.
Nie, nie chcę tego. Ty.
Gdzie lecieć?
Dam sobie rękę obciąć, że... O, jednak nie. A byłem przekonany, że Las Vegas teraz Krystian kupi.
Żadna Warszawa. Nie.
Nie stać go.
Stać mnie. Było.
Na Las Vegas.
Mhm. <laughs> Nie. Ty nie masz miasta. Nie no, masz miasto.
Mam Pekin.
<laughs>
<laughs>
Fantastycznie. No, wiedziałem.
Dzień dobry.
Jezus. Matko kochana.
Zobaczcie, jeszcze ten Las Vegas ci bokiem wyjdzie.
Się zesramy. My się zesramy, mówię ci.
No zostaw to.
A po co ci to jest?
Na sprzedaż.
Błagam, daj Londyn, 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 Londyn.
Nowy Jork.
Ojeju.
Ale ból. Aż szary jesteś. A ta ma takie szczęście, patrz.
Zapraszam do Londynu.
O.
O nie.
Dobrze ci tak.
Jeszcze poda.
Czemu tak mało?
<laughs> Ale przecież to ty.
To ty płacisz.
A to ja! Ja myślałem, że to Basia.
<laughs> To ty.
Jeszcze teraz mi zajedzie.
O nie.
No nie!
No co to za czary.
No przecież ja zaraz znowu zbankrutuję.
Kurwa.
Dlaczego nawet gra mnie tak wali?
Musisz coś sprzedać. <laughs> O.
Już nie powiem gdzie.
<gasps>
Jakim cudem? Coś ty tam odwalił? A ona ci odkupiła.
Nie, ona kupiła.
<laughs>
Ja nie chcę.
Nie to tego.
Szkr...
Nie.
Ojeju. Tyn, tyryn, ty, ty, ty.
Zobacz, jak na cudzym kosztem się wzbogaca.
No, nie kupuj nic.
Tyn, tyry. Myślałam, że będziesz w mojej gali. Bali. Przepraszam, Bali, nie gali.
Ja się do Bali nie wybieram.
Ojeju.
Biorę wszystko. Ojej.
Ojejku.
Szok, co tu się dzieje. No tak, od razu hotel co
Warsaw.
Teraz się zesracie.
nawalni.
O nie. O ta, a w sumie na zdrowie.
To dzięki.
A mogłem odkupić, ale powiedziałem nie, zostawić.
Ach, jakiś ty życzliwy.
Bimbara bimba.
Ja O.
Dziękuję.
Ty ma...
Ach, ta chciwość.
<laughs> Jak tak cicho.
Ojejku.
No nie.
<laughs> Jeszcze 50% mniej.
Co to za jakieś kuchenne rewolucje? O.
To by się Agaveronowi przydało.
Zdecydowanie.
O. O nie.
Ojeju.
<laughs> Przepraszam. Jezus, nie, przepraszam. Bankrut.
O kur...
Trzęsienie ziemi. Na twoim wagonie.
Ty draniu.
Tyraniu. O Jezu, o 6. O, Mistrzostwa Świata. Kaszanka.
Ale co się stało? A, wzrosło, już się bałam, że coś się zepsuło.
No.
Nie, jest git.
Koniec laby.
Koniec psot.
Nox. <laughs> Biedny Agaveron.
Żyj.
Żyje.
Agaveron. On się załamał.
Załamany, pochłonięty czeluściami.
Nie można cię zrespić?
Jak? Mając 0.
Nie wiem, z banku cię wykupię. Twoje truchło. <laughs> To nie.
Ojoj.
Nie.
No i pogrze.
What?
4,5 miliona. Przynajmniej Chicago. Daj to Chicago.
To boli. Nie będzie miał wyboru. W Warszawie, Kraków i Chicago na pewno pójdzie.
Jezu.
Nie chcę Warszawy, Krakowa, chcę Chicago. Dawaj Chicago.
Wszystko będzie musiał sprzedać.
Ale jak ja ci dam wszystko z Chicago, to mi nie starczy.
Czas ci się kończy, zaraz przegrasz.
Ja nie mogę, wszystko muszę sprzedać.
<laughs>
<laughs>
Nadal cię nie stać. <gasps> Stać!
Dalej nie mam nic. Nie mam nic. Nie mam.
<laughs>
<laughs> Nie mam nic.
Jezu, to było w odcinkach z Kuchennych Rewolucji.
Nie mam nic.
Pamiętasz?
Tak.
Pamiętasz?
Nie mam nic.
Pogotowie! Pogotowie!
O, gotowie. Nie mam nic. Nie mam nic. A nie.
Było trzeba na Chicago chociaż iść.
Tak nie mam pieniędzy na to.
Na Chicago by ci starczyło.
Nie. Mam na Hongkong. Chociaż jedno.
Na Chicago też by ci starczyło.
Ona ma 5 milionów. Ona jest nienormalna.
Nie mam nic. Pogotowie!
Nie.
Pogotowie!
I tak oto wynikiem 11 329 500 złotych Barbara wygrała.
Mój Boże, nie.
Pa!
Nara.
Jednak mam dużo.
Nara, pa, nara, pa.
Dużo. Dużo.